Coś takiego tu jest.
I po dwóch rozegranych wyścigach 7-5 dla drużyny wrocławskiej. Szanowni Państwo, przed nami już bieg trzeci. Sponsorem biegu jest grupa Pol-Motors, autoryzowany dealer samochodów marki Ford, Hyundai i Suzuki. W ofercie posiadający również autoryzowane serwisy, salon motocyklowy, sekcję samochodów używanych, wynajem, usługi blacharsko-lakiernicze, a także dział finansowania. Miesiąc dla firm w Pol-Motors. Serdecznie zapraszamy. Najlepsze oferty w jednym miejscu. Jesteśmy dla Państwa, dla Twojej floty. Pol-Motors, ulica Bardzka 1 oraz ulica Kamienna 145. I kolejni zawodnicy, kolejni żużlowcy wyjeżdżają na tor. I tak w wyścigu trzecim zobaczymy kask żółty to Aleksandr Łoktajew, Andreas Jonsson, kask biały. I ze strony drużyny wrocławskiej Tomek Jędrzejak pojedzie w kasku czerwonym i Mikael Jepsen Jensen kask niebieski. I stoją już przed linią startu. Przywitajmy ich brawami. Na torze A Tomek Jędrzejak, Aleksandr Łoktajew, Mikael Jepsen Jensen i przy płocie Andreas Jonsson. Wyścig trzeci.